A za lampką
Siemanko, siemanko widzowie, witamy Was w pięknym Jarosławcu. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Wam, jak można tutaj spędzić czas. Jest bardzo fajne morze i są ludzie, także zostańcie koniecznie z nami do końca, bo będzie się działo.
Od razu po przyjeździe odwiedziliśmy taki bardzo, bardzo fajny park rozrywki, na którym można podciągać się na drążku.
Nagrywa się wszystko.
Po spacerku i przepysznej herbatce zimowej zainstalowaliśmy się w pięknych apartamentach. Szybka kawa i jazda na trening z bykiem Sławkiem. Nie ma lekko.
Zrób dziesięć razy najwyżej. Jak idzie, Karol? Cardio?
Idzie.
Spoko. Co tam masz fajnego?
Ja chyba
Rowerek?
rowerek mam. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Tu jakieś światło jest w ogóle? Czy ciemno to jest?
Są na pewno światła jakieś. Halo, halo, teraz zamiana. Karol popyla na Orbitreku.
Mała przypinka i lecimy dalej z tematem. Po treningu obowiązkowy posiłek regeneracyjny.
Po jedzonku nie ma siedzenia na czterech literach, tylko jakiś fajny spacerek. Na spacerku nie mogło się obyć bez sprinciku po schodach. Kolejny dzień i oczywiście pyszne śniadanko. U mnie były jajeczka, pasztet z jelenia i wiele innych smakołyków. Tatar z łososia, tatar wołowy, pasztet z dzika. Nie mogło zabraknąć sesji regeneracyjnych, czyli basen, jacuzzi, sauna i grota solna. Karol zregenerowany i gotowy na nowe wyzwania. Chociaż Sylwester już dawno za nami, to załapaliśmy się na pokaz fajerwerków. Ostatnie śniadanko w hotelu i niestety czas wracać.
Siemanko, siemanko. Jedziemy z podsumowaniem wycieczki do Jarosławca. Ja postaram się wyciągnąć od Karola, co mu się najbardziej podobało. Słucham Ciebie.
To mi się podobało. Cały hotel, zajebisty. Jeżeli wakacje, to polecam hotel Król Plaza. Yy, pokoje Plaza, o przepraszam.
Król Plaza.
Jeżeli chodzi o pokoje, są piękne, przytulne. Jest piękny basen, jest sauna, jacuzzi. Jest zajebiście.
Tyle. To może ja dodam coś od siebie, co mi się najbardziej podoba w pięciogwiazdkowym hotelu Król Plaza w Jarosławiec. Mi najbardziej podoba się jedzonko. Są wszelakie potrawy, wszelkiego rodzaju. Tatar z łososia, yy, nie wiem co tam jeszcze, tatar z wołowiny, pasztet z dzika, pasztet z jelenia. No całe mnóstwo różnych takich potraw, których na co dzień nie jemy i zazwyczaj w restauracjach też ich nie kupujemy. Jakiś czas temu chciałem tatar z wołowiny sobie zamówić, to około stu złotych kosztował w restauracji. No to se dałem se spokój i zjadłem jakąś tam zwyklejszą potrawę. A tutaj już jest wszystko w cenie. Troszeczkę drożej to wszystko kosztuje, ale chyba się Karol ze mną zgodzi, że jeżeli chodzi o taki wybór jedzonka, to warto.
No, jedzenie też bardzo dobre. Także też polecam. No, bo wiadomo, nigdy się nie je tego, co powie, co na co dzień. A tu zawsze można coś innego posmakować.
I jeszcze jedna też świetna sprawa, są boksery. Też sobie z Karolem pouderzaliśmy. Karol też mógł się wyżyć, nie?
No, wyżyć jest co, może trochę mało dają punktów, no ale nie są złe.
O właśnie, i jeszcze jedna rzecz, siłownia. Jest też siłownia tutaj na czwartym piętrze i też sobie fajnie poćwiczyliśmy. Jednego, co bym mógł tylko powiedzieć, to fajnie jakby sztangielki były. Nie? Co myślisz o tym?
No, bo tam troszeczkę brakuje, bo to jest bardzo malutka siłownia, ale da się poćwiczyć.
Tak, my tak głównie nastawiliśmy się na tej siłowni na cardio i na plecy i klatę. Tyle od nas. Jeżeli podobał Wam się taki materiał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i oczywiście nie zapomnijcie zostawić dzwoneczka, żeby być na bieżąco.
Pozdrawiamy.
Tymczas.